No siema, siema. Obcinamy, co tam mamy w pierwszym kubełku jakby. Patrzcie, zacna suszareczka. Kurczę, tu są jakieś plastikowce. Te pudełeczko. A szału nie ma. A to co to jest? A, to jest taka szafka do łazienki. Słuchajcie, no tutaj. Patrzcie, tu wyciągane no taka. No z góry wygląda zacnie. Ja nie będę tutaj, wiecie, bałaganu robił. A to co to jest? Nie wiem, co to jest za dziabąk. Chyba nic więcej tam. Aha, to jest tutaj taka zasłonka niebieska. No to szafka, powiem wam, jakby się ktoś był chętny, no to jest spoko, bo wąziutka. Dobra, ja lecę dalej. Jesteśmy w temacie. Co my tu mamy, proszę państwa? Patrzcie, jaka kucheneczka. No słuchajcie. Stan, powiem wam, BDB, bardzo dobry. No naprawdę, jak na tą dzielnicę, to kurczę jest utrzymany dosyć zacnie. Tutaj co to? Chyba ktoś karierę skończył też. No słuchajcie, w deliverce. No nie poszło, nie poszło. Ale jak to w życiu, nie każda pierwsza praca jest idealna. Co my tu mamy? No tutaj mamy cyrk. O, prześcieradełko. Powiem wam, dzisiaj taka pogoda jest. No, powiem wam tak, w romansidle jakimś to by napisali, że nie wiem, morska bryza, lekko muska, moje piękne skronia. Ale finał finału jest taki, proszę państwa, no że leje, no leje, no jest gnój po prostu, patrzcie. Co oni tu wpieprzyli? Ta znowu się nie nauczyła gotować. Nie no, słuchajcie, obraz wrzuciła do patelni. To już musiała być ostra na chacie jadka, że doszło do takich akcji. Ja nie rozumiem tych ludków, patrzcie. Patelnię wyrzuciła, no nie umie gotować, okej. No nie każdy jest idealny, ale żeby tak się zdenerwować, że wiecie, obiad nie poszedł i ona wyrzuciła to z obiadem od razu. No słuchajcie, no to nie wiem, jakim to trzeba być człowiekiem. Jeżeli ona dalej tak będzie robiła, no to ona będzie musiała codziennie po nowe garki latać. A tu proszę, taki wieniec elegancki. No nie powiem, że to wiecie, na moje jakby... Tam było drugie takie coś, nie wiem, co to jest, chyba do ćwiczeń jakiś. Tam mamy lejek.
Tu jakieś buciki, patrzcie, nie znam się, czy to vansy jakieś. No trochę są starte, ale jeszcze na siłkę, na jakiś taki mini maratonik. Słuchajcie, jeszcze można by oblecieć. Kochana, no widzisz, dziecko się pobawiło, nowa zabawka wleciała. I ty poleciałaś w odstawkę, no co ja ci poradzę, no masz tutaj. Wezmę, dam jej, wiecie, trochę srebra, niech ona w tych ostatnich chwilach, no dziewczyna, no poczuje trochę tego, jak to się mówi, luksusu, luksusu. A to od tego, patrzcie, od tej kuchenki, ale no widzicie? Słuchajcie, powiem wam, blaszka lepiej utrzymana niż moja w domu. No nieskromnie tak powiem. A tu taka lampa, powiem wam, miałem kiedyś taką lampę. One są eleganckie, wiecie co jest minusem takiej lampki? Że ona dosyć dużo prądu żre. Ale pewnie obecnie. Jak to się tutaj stało? Czy to się tu zepsuło, czy nie? Nie, to można tu, patrzcie. Tak się nakłada i jest zacnie. Ona tu ma takie sterowanie. Nie, ta lampka, powiem wam, jest elegancka. No mówię, miałem kiedyś taką, ale ona żre po prostu. Żre prąd strasznie. Dobra, chowamy to do środka. Fajny ten obraz, no. Ja jestem szczęśliwy, to wiecie, czasu nie mierzę. Co tu jeszcze jest? Jakaś bluzak jakiś. Hulala, patrzcie, jaki ziomal. Spoko, taka małolacka na czasie. Tu następny bluzak, słuchajcie. No co ja wam powiem, przeprać, przeprać i na ulicę latać, nie? A ludki wyrzucają. No słabe są czasy, słabe są czasy. A jeszcze wam powiem, kurczę, bo nie było filmów tak dosyć długo. Ja dzisiaj pierwszy tak dzień w sumie na żer wyleciałem. Słuchajcie, bo byłem w naszej cudownej Polandii. No na święta zobaczyć, co tam słychać w tym naszym kraju mlekiem i miodem płynącym. I powiem wam, że no nie wiem, czy wiecie, pewnie kiedyś zrobię prezentację. Prezentację odnośnie no mojej wagi, nie? No bo kurczę, patrzcie, mamy kwiecień już chyba dzisiaj trzeci czy czwarty. Ja tak się zbieram, żeby... Zbieram się od 1 stycznia się zbieram, żeby, wiecie, jakąś metamorfozę zrobić, coś tam ze sobą. <laughs> Dobra, nie będziemy zachodzić, nie będziemy wchodzić w szczegóły. No ale ta metamorfoza widzę, że mi się już do kwietnia rozciągła. Pewnie też tak macie, wiecie, postanowienia noworoczne. Te sprawy 1 stycznia, tu macie już 5 kwietnia, a to jeszcze nie weszło w życie, nie? No to nie jesteście sami w tych postanowieniach, bo u mnie jest podobnie. No i lekka lipka. Ale powiem wam, że się przeraziłem, bo ja się wbijam do samolotu, nie? Po tych świętach. A tu kurde pilot chce startować, a tu samolot raz łup do góry nie może, dwa łup nie może. Dopiero za trzecim razem się poderwał. I ja se tak myślę, no nie, no ja się wcale nie dziwię. Wszystkie dupy tłuste, wiecie, po świętach. To wszystko jajek na żarte. Sałatek, jakaś biała kiełbasa poleciała. No i samolot już nie wyrabia, naprawdę. Co innego jakby ten... Poszli wszyscy tym gazem z jajek, jakby taka bula wspólna poleciała, to wam powiem, że od razu ten samolot jak rakietowy strzeli. Dobra, lecę, patrzcie, bo tu ziomale już ze śmieciarą tu konkurencję robią. No wygląda to słabo, jak gdyby jestem spóźniony jak zwykle 10 sekund. Dobra, zaraz się odezwę. Kurczę, patrzcie. No jest słabo. Ale wiecie co, nie zdawałem sobie sprawy, zobaczymy jeszcze w tym, że śmieciara tak z samego rana grasuje. No tutaj coś, słuchajcie, mamy. Co my mamy? Źle w głowie. O, tam patrzcie, jakiś ten. Jakiś tutaj fajny towar. Jakaś ta. Ej, no zacne to jest. To słuchajcie, to jest w ogóle pełne. Tam jakaś płyta winilowa. Ale rąbnęło to w łeb. No nieźle. Dobra. Ja widzę, że tu temat trzeba, powiem wam, lepiej ogarnąć. No cholera, ten śmietnik to mnie zaraz, słuchajcie, wkurzy. Ale jak to się mówi? Dobra, nie mówi się tak, ale ja tak powiem, że jak se warsztat uszykujecie, pracy tak macie. Kurczę, czemu ta latarka mi tak wkurza? Tu słuchajcie, patrzcie, nowiutki abażur. Jeszcze w pudełeczku. Zaraz go obczaimy. Słuchajcie, no patrzcie, elegancja. Akurat ja tu w chacie mam taki raczej śmietnikowy. Ale mnie strasznie ta szkatuła kręci. Jakiś dla dziecka zameczek. Słuchajcie, jakaś ta, jak to się wyciągnąć.
Ten worek. Patrzcie, jakiś jeszcze trochę sprytu mi tu zostało. No, powiem wam, po tych świętach to jakiś jestem taki, no nie do końca gramotny w tych śmietnikach. Co my tu mamy? No jak zwykle mamy zabaweczki. Ciekawe, czy to jakieś markowe, czy coś. Dzieciaki macie, to wpadajcie, zabierajcie. Niech się bawią. To jakieś kiedyś były takie Lego, nie? A teraz to są jakieś, nie wiem, taki, wygląda mi to na jakiegoś takiego Krzyśka. A, bo oni mają, słuchajcie, no to jest taka cała akcja. Pewnie te domki. Czy ty tu pasujesz do tej fury? No, tak. Wiecie, nie jest to spakowane elegancja. Dobra. Chowamy to do bałaganu z powrotem. Ale słuchajcie, jak ja się mam do tej szkatuły dobrać. Ona, ja jak ją dotykam, to ona małpa jest pełna. Normalnie, nie wiem. Nie wiem, bo jak ją zaraz... Kurczę, to też muszę włożyć. Jak ją, słuchajcie, dotykam tym patykiem. Nie wiem, czy wy to usłyszycie. Ona jest gruba. Jest po prostu, jak to się mówi, pełna. Kurczę, to będzie tutaj trzeba użyć chyba 100% mojej, powiem wam, inteligencji, żeby do tego dotrzeć. No ale kto jak nie ja, nie? Wiesz, ja pierdolę, czemu ten kubeł jest taki ciężki? Zaraz, żeby mi to, wiecie, już ja miałem taką sytuację, żeby mi to na łeb rąbnęło. Ale no niestety patrzcie, jaka jest. Cholera, ale powiem wam, z daleka to wyglądało lepiej. No jest to pełne. No zobaczymy, zobaczymy. Dopóki tego, wiecie, nie wygrzebałem. Ela, szefowa, to ty miałaś tu, patrzcie. Ona tu miała na guziki taki antuaż, nie wiem jak to się nazywa. Słuchaj, kochana, no zrobiłaś mi tutaj niezłego zonga. Dobra, trzeba ten śmietnik, powiem wam, ogarnąć. Ale No jak to zwykle w życiu, nie? Miało być bosko, cudownie. Jeszcze przejrzymy te bałagany. To też trzeba będzie schować. Co my tu mamy? No takie... Patrzcie, no kobiecina sobie. Położę to na chwilę tu. Szydełkowanie. Tutaj coś robię na szydełku. Patrzcie, nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek z was wie, co to jest szydełko. Podejrzewam, że możliwe, że nie. Za dzieciaka, wiecie, za moich czasów. Wezmę tutaj to, zostawię. Ale kurczę, co ja tu zostawię, to by musiał jakaś taka pani Gienia tutaj się przedostać. No dobra, to chowamy. Słuchajcie, a to wezmę tu na widoku, na wabika. Tak komuś postawię. Wiecie, będą zaraz ziomy szli do pracy. A tu taka szkatuła luksusowa na śmietniku. Zaraz się rzucą. Jak świry na to. No to wyjdzie jak wyjdzie, nie? Dobra, to patyk też chowamy. Chowamy, wszystko chowamy, słuchajcie. Trzeba po sobie porządki robić, pamiętajcie. No, to zostawiam tą szkatułę na wabika. I lecę dalej, pozdro. No miały być skarby, ale wyszło jak zawsze. Pozdrawiam.